Jedziemy. Dzisiaj opowiem o czwartym frameworku, zagadkowy tytuł, ale w międzyczasie to się wszystko wyjaśni. Na początku jeszcze zacząłbym tak stopniowo od takiego, jak to się ładnie po polsku mówi, disclaimera. Przypomnę tylko właśnie wszystkim, mam nadzieję, że perspektywa ma znaczenie, jak dobrze wiemy. I tutaj nawet jest trzecia perspektywa w komentarzu. I mówię o tym dlatego, że wszystko, co powiem dalej na następnych slajdach, to będzie mówione z mojej prywatnej takiej perspektywy. To są moje przemyślenia, to nie jest związane z żadną firmą, z którą współpracuję. Komentarz brzmi: nie rozumiem, na obydwu ujęciach jest tak samo łysy. Większość obrazków w tej prezentacji to są linki, więc tu też macie link do strony mistrzowie.org. No dobra, skoro wiemy, że perspektywa ma znaczenie, to poznajmy teraz trochę tej mojej perspektywy, kim jestem, skąd pochodzę. Nazywam się Mateusz Chrzonstowski, gdzieś w internetach również jako mat3e. Przy okazji tego tutaj profilu na GitHubie warto jeszcze wspomnieć o tym linku, czyli mat3e github.io łamane na talks, łamane na h, łamane na WarsawJS HTML. Ta prezentacja, te wszystkie slajdy to jest już online, sam to puszczam z online'a, więc mam nadzieję, że wszystko będzie działać. HA, dlaczego? Dowiemy się w trakcie. Oprócz tego współpracuję jeszcze z tymi firmami na co dzień w Allegro, gdzieś tam mam kursy na Udemy i prowadzę zajęcia w InfoShare Academy. No dobra, przechodzimy teraz do meritum. Czy ktoś widzi, czego tutaj brakuje? Dokładnie! I tak też było w Pokemonach. Znienacka mały, ale wariat okazał się najsilniejszym niemal rozwiązaniem dla Asha Ketchuma. Także w tym stylu możemy też popatrzeć na frameworki javascriptowe i wręcz powinniśmy tak spojrzeć. A to ktoś kojarzy? Ktoś zna? To jest logo Preacta. I nie, Preact nie będzie tym frameworkiem, o którym będę mówił. Jest on dosyć znany, może mniej, może więcej, ale z tych alternatywnych jakichś wyborów, opcji, które mamy, no to jest, bym powiedział, dosyć popularny, całkiem fajna społeczność się wokół niego zebrała. Mówi się, że to jest 3-kilobajtowy klon Reacta, że ma wszystko co React, ale zajmuje 3 kilobajty. Fani Preacta uważają wręcz odwrotnie, że to nie jest jakby klon Reacta, tylko że to React jest ponad 40-kilobajtową alternatywą dla Preacta. Jaki jest problem? Dlaczego ja o nim nie chcę mówić, skoro to jest takie fajne, takie małe? No nie powiem o nim, dlatego że nawet w nazwie, w sloganie, który tam jest właśnie React, coś tam, coś tam, wszędzie ten Preact nawiązuje do Reacta, czyli jest praktycznie tym samym, ale jednocześnie jest zawsze do tyłu. Czyli React wypuszcza hooki, Preact się nagle musi zczaić, ok, jak to teraz zaimplementować? Hooki jakoś dodali, ale co z suspensem, co z tymi wszystkimi fiberami? No niestety, zawsze będą z tyłu, to tak jak jest ten NoSQL, który zawsze już w nazwie będzie zależeć od SQL-a. Nie wiem, co się stanie, jakby nagle bazy SQL-owe przestały istnieć, wtedy ludzie nie będą wiedzieć, skąd ten NoSQL. No dobra, także Preact to nie jest dobry wybór. I tutaj powiedziałem ponad 40 kilobajtów, to nie jest do końca prawda. Zobaczmy właśnie, bo ten rozmiar jednak w tych frameworkach trochę ma znaczenia. Tutaj niektórzy się znają na WebPerfie, więc pewnie potwierdzą. Ile tak naprawdę ten React waży? No, jest to skomplikowane. Składa się z kilku czynników. Sam React, proszę bardzo, 4,7 kilobajta, sprawdzałem, zgzipowany. Natomiast jest też React DOM, bez którego ledwo co zadziała. No i to waży już 34. No i w porównaniu z tym właśnie ten Preact leciutki, fajny, 3,4 kilobajta, 10 razy mniej niż ten React DOM, a robi zarówno to, co React DOM, jak i React. Ale znajdziemy framework, który zawstydzi nawet Preacta. Co jest tym numerem 4? To jest numer 1, <laughs> numer 0, licząc tak jak trzeba. Numer 4, no to zależy. Zależy od kilku czynników. Pierwszy jakby taka liczba, taka metryka, która przychodzi do głowy, jak się mówi o tych bibliotekach, to wszystko jest open source, tak? To można by było wziąć pod uwagę liczbę gwiazdek na GitHubie. No tylko tu jest pewien problem, bo ta top czwórka wygląda w ten sposób. Numer 1 to Vue, numer 2 to React, numer 3 to jest AngularJS. Starsza wersja Angulara wciąż ma więcej gwiazdek niż wersja nowsza. No także nie będę mówił o tych Angularach, niestety, nie na tej prezentacji. W dalszej kolejności jest Backbone, o którym też nie będę mówił absolutnie. Preact, Ember, Polymer, HyperApp i tak dalej, i tak dalej. No dobra. Inna metryka, czyli liczba pobrań z NPM-a. To jest już coś bardziej sensownego być może, dlatego że to nam mówi o tym, ile faktycznie osób tego frameworka używa. No i niestety, tutaj topka to samo, tylko że inaczej. I numerem 4 jest w ogóle AngularJS, więc o tym nie, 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 nie dzisiaj. Także to nie są metryki, którymi chcę się posłużyć. Warto jednak rozważyć tę topkę, którą mieliśmy poprzednio. AngularJS to jest, można powiedzieć, pewnego rodzaju już martwy framework. On do 2021 roku będzie miał utrzymanie. Ten mówię o tym 1.7, bo ta siódemka i wyżej to jest fajna. Natomiast ten 1.7 no to jest coś, czemu już tych gwiazdek tak bardzo nie przybywa, co nie jest już tak bardzo ściągane. Wciąż się łapie do top 4, ale to nie jest coś, w co Google mocno inwestuje. Więc trzeba wymyślić taką metrykę, która pozwoli odsiać tego AngularJS-a. I tak jak powiedziałem, Warto rozważyć to, że jemu już te gwiazdki tak mocno nie przybywają. I jest coś takiego jak stronka, która sprawdza, jaki jest przyrost gwiazdek na GitHubie, na przykład w ciągu ostatnich 12 miesięcy. I oczywiście ta stronka jest tutaj podlinkowana. I to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. I jest tutaj ten magiczny, mistyczny numer 4. HyperApp. Kto o tym słyszał? Jest parę osób. Bardzo fajnie. Jest napisane 1 kilobyte JavaScript Micro Framework for Building Declarative Web Applications, czy coś. Warto w ogóle na tę stronkę wchodzić, bo można dzięki niej też zrozumieć, co jakby łapie teraz tę popularność. Kolejne na liście są takie coś jak Diva 2, nie wiem, to jest też z gry jakiejś komputerowej, ale framework jest napisany, czy tam używany przez Alibabę, więc większość dokumentacji jest po chińsku, ale może za jakiś czas zamiesza. Dalej jest Preact, Svelte, Mithril i tak dalej. Także warto to śledzić, ale ja dzisiaj opowiadam o HyperAppie. No i trzeba się rozprawić już na samym początku, jak to 1 kilobajt, jak to framework. No, jest to pewnego rodzaju filozoficzna dyskusja, zwłaszcza że React jest w swoim sloganie tytułowany, sam siebie tytułuje jako biblioteka, więc aż tak w filozofię wchodził nie będę, ale skorzystam z tak zwanej zasady Hollywood, Hollywood Principle, czyli don't call us, we will call you. Jeżeli ktoś do nas tak mówi, polska wersja to by było tak na rozmowie o pracy, oddzwonimy do pana, tak, my tutaj na to, ja nie mam telefonu i tak dalej, ale chodzi o to, że jeżeli ktoś do nas dzwoni, ktoś wywołuje nasz kod, jakiś kod wywołuje nasz kod, to to jest framework. Jeżeli my wołamy czyjś kod, to to jest biblioteka. Tak w skrócie, nie będę tutaj jakby więcej się rozwijał, ale chcę powiedzieć i za chwilę pokazać, że HyperApp taką definicję będzie spełniał. No to dobra, dalej zestawmy tego HyperAppa z Reactem i popatrzmy na przykład na pozytywy. No to Reactowe to są dobrze znane, chyba nie ma co tutaj się rozwodzić. W przypadku HyperAppa to jest fajne, że on się zainspirował tym Reactem, ale to nie jest tak jak Preact, że on ślepo idzie jakby z tym samym API co React. On wybrał trochę swoją własną drogę. Używa Virtual DOMa, używa pewnych mechanizmów, które są znane w Reactie, ale idzie po swojemu. Jeszcze więcej tej inspiracji on wziął z Elma. Elma niektórzy lubią, niektórzy nie, ale zobaczymy zaraz, w czym te inspiracje się objawiają. Jest to własna droga, podkreślę jeszcze raz, no i pragmatyzm. Wiele rzeczy, jakie wpływa na ten kształt tego HyperAppa, wynika właśnie z bardzo pragmatycznego podejścia jego autorów.
Jest też oczywiście ten bardzo mały rozmiar, jak się tytułują, 1 kilobajt. Z minusów Reacta, no to wiadomo, to co jest plusem, jest też dużym minusem. W przypadku HyperAppa minusy to jest jednak wciąż brak takiej masy krytycznej. Nie ma aż tylu bibliotek, zwłaszcza zestawów komponentów, które pozwalają z takim HyperAppem budować. Dopóki to się nie zadzieje, pewnie ten framework jeszcze będzie w tym top 4 albo jeszcze niżej przez długi czas. No i to inne podejście jest fajne, ale jednak tak jak do Preacta możemy wejść wprost z Reacta, tak HyperAppa trzeba trochę się nauczyć. Jakieś takie statystyki, liczba gwiazdek, ta już wspomniana, numer 4 w przyroście, ale łącznie daje to gdzieś tam 16 tysięcy, nieco ponad gwiazdek. Liczba pobrań, no to o ile Reacta to jest 6 milionów, o tyle HyperAppa to jest 4 tysiące tygodniowo pobrań, także nic spektakularnego jak na razie. No i rozmiar to za to tutaj już jest dużo, dużo na plus w HyperAppie. Krótko, dla mnie React to wciąż jest pewniak, to wciąż jest przyszłość, natomiast HyperApp to jest coś, czemu bardzo mocno kibicuję. No i zestawmy sobie kody. To jest już faktycznie tutaj skutek działania kodu jednego i drugiego, który za chwilę pokażę. Pobieram oczywiście gwiazdki z API GitHubowego. Zobaczmy tego Reacta. Oczywiście napisałem go porządnie, czyli już z hookami, bo jak żeby inaczej. Sorry. Bardzo czuły ten touchpad. Ok. Mamy mój własny hook, który tak naprawdę pod spodem używa stanu z Reacta oraz efektu jakiegoś tam pobocznego, który jest tak naprawdę strzałem do API GitHubowego. Po tym strzale następuje właśnie załadowanie nowej wartości do stanu. No i ten stan będzie oczywiście później nam prezentował się w linku do repozytorium. Jest też jakaś klasa do tego podpięta. No i jak to jest, tak widać. Jeżeli chodzi o React DOM, no to też tutaj szału nie ma. Bierzemy standardowo nazwę repozytorium, musimy podać, jak zaraz zobaczymy sobie definicję komponentu. Musimy podać nazwę repozytorium, musimy podać właśnie ten jakiś URL sobie zbudować. Bierzemy z tego mojego hooka gwiazdki, te gwiazdki przekazuję dalej. To się wszystko, jak widać, na dole renderuje. No i fajnie, te hooki nam zrobiły tego Reacta takim bardziej funkcyjnym, a jak to wygląda w HyperAppie? No i tutaj ten kod tak specjalnie tak poformatowałem, żeby mniej więcej te same części były po lewej i po prawej stronie. HyperApp jest bardzo mocno, tak jak mówię, zainspirowany Elmem, czyli bardzo mocno stawia na funkcyjność. Od początku nie było tam, nigdy tam nie było czegoś takiego jak jakieś komponenty klasowe. Wszystko jest funkcją.
Co więcej, oni tak lubią funkcję, że funkcja tutaj ten stars, nasz, co za chwilę będzie potem renderowany, wirtualny DOM, zwraca kolejną funkcję, czyli pobieramy propsy, ja z tych propsów sobie od razu wyciągam jakąś konkretną wartość repozytorium, zwracam funkcję taką, która w tym HyperAppie jest powszechna, czyli zawsze większość funkcji, można tak powiedzieć, pobiera dwie rzeczy, czyli stan oraz listę akcji. Stan w HyperAppie jest globalny, po prostu od razu wbudowany. Tak jak w Elmie jest jakiś tam globalny stan, tak też jest w HyperAppie. Czyli HyperApp to nie tylko Virtual DOM, ale też tak jakby zarządzanie stanem, czyli taki React plus Redux, chociaż zajmuje kilo 660 przy minifikacji, gzipach i tak dalej. No, ale tak, więc funkcja pobiera stan oraz akcje, które są do tej funkcji jakby wstrzyknięte. Dalej sobie to wszystko działa i super sprawa. Normalnie nie wiem, czemu React na to nie wpadł, może wpadł, ale go nie śledziłem, nie wiem. Ale zamiast jakichś tam klas, które mają lifecycle metody, które trzeba znać na pamięć, jak się one nazywają, która jest kiedy odpalana i tak dalej, w HyperAppie, zamiast w ogóle hooków, w HyperAppie postawili po prostu na event. Czyli mamy coś takiego jak onCreate. Jeżeli ten element zostanie osadzony w domie, to to, co jest w tym onCreate, zostanie odpalone. Po prostu. I tutaj już używam sobie akcji, którą mam przekazaną z globalnego stanu i do tego onCreate'a przekażę. Mam też onDestroy i inne tego typu eventy. To jest takie podejście dosyć rozsądne, takie naturalne dla ludzi, którzy od wieków gdzieś tam jakimiś eventami się ogarniali w JavaScriptie. No i odpalenie tego HyperAppa, zainicjowanie naszej aplikacji, to jest taka funkcja znowu hyperapp.app i ona pobiera cztery tutaj argumenty. Pierwszym jest stan, jaki ja chcę mieć stan początkowy. Potem jest obiekt akcji. Ja te akcje mam dwie. I każda akcja oczywiście, tak jak mówię, ma jakiś parametr wejściowy i potem znowu dostaję stan. Ja tutaj sobie olewam drugi parametr, ale tutaj dostaję stan oraz znowu te akcje. Czyli akcja może wołać inną akcję. I tak w HyperAppie postąpili, żeby móc wywoływać jakieś tam efekty poboczne, nie wiem, side effecty. Czyli można nawet definiować akcje, które wprost nam na stan nie wpłyną. Tak jak taka czysta akcja dla jakiegoś propertiesa i starego stanu nam zwraca nowy stan. I to nawet wystarczy, że zwrócimy kawałek stanu, a HyperApp jako framework, on już nam zmerge'uje, tak? Czyli on tylko ten kawałek nadpisze w tym globalnym stanie. To też jest fajne. Tak tutaj zwracamy promisa, czyli ta akcja, która się nazywa init, ona nam bezpośrednio stanu nie odświeży. Natomiast ona woła drugą akcję, która już ten stan jak najbardziej sobie ogarnie. Czyli to jest możliwe. Dalej jest taki zwany parametr view, czyli jak ma to wyglądać na start. Tutaj znowu, jakbym chciał, to bym dostał stan oraz akcję, natomiast to sobie olewam, bo po prostu wypluwam mój komponent zdefiniowany tam powyżej i renderuję to poniżej tutaj tego fragmentu kodu.
No, czyli podsumujmy to sobie teraz w takich punktach, jak ten HyperApp sobie to wszystko wymyślił. Stan i akcje są przekazywane do większości funkcji, czyli to jest taki trochę Redux, właśnie trochę zainspirowany Elmem również. Nie ma czegoś takiego jak komponenty klasowe, jest prosty JSX, na przykład zamiast class name używamy class, używamy onClicka z małej litery, nie trzeba tutaj się głowić. Mogą być te akcje asynchroniczne z efektami jakimiś pobocznymi po to, żeby ułatwić nam życie, że tak powiem. Ten stan, który zwracamy, on się merge'uje, on nie nadpisuje naszego globalnego stanu. Mamy specjalne jakby te zdarzenia wynikające z cyklu życia komponentu, na przykład ten onCreate. No ale ten stan jest właśnie globalny, jakbyśmy chcieli sobie mieć jednak ten stan rozbity na kilka rzeczy, to istnieje coś takiego jak HOA, czyli Higher Order App, czyli możemy tych apek sobie na stronie mieć kilka, każda ma wtedy swój globalny stan, ale one między sobą jakby się nie przenikają. No i ten HyperApp, no dzięki temu, że jest taki dosyć sensowny, dosyć ciekawy, dorobił się już jakieś tam bazy narzędzi. To nie jest żadna masa krytyczna, tak jak to pokazywałem w minusach, ale niemniej jednak już coś tam istnieje. Jest oczywiście stronka Awesome HyperApp, HyperApp Router. Jest specjalna biblioteka wielu różnych efektów predefiniowanych do tych asynchronicznych akcji. Zamiast je pisać tak ręcznie, możemy użyć właśnie tej biblioteki HyperApp FX. Istnieje tak jak w Reactie kontekst, tak do HyperAppa musimy sobie dołączyć osobną jakby biblioteczkę HyperApp Context. Nawet ktoś zrobił taką stronkę jak hyperstart.io i tam jednym z narzędzi do pobrania możliwych są DevToolsy. Jest też jakiś tam port tych reduxowych DevToolsów, tak żeby można było stan HyperAppa też sobie w nich śledzić. No i całość, jak porównał jeden ze sponsorów tego wydarzenia, DaftCode, na swoim blogu, tutaj podlinkowanym, ten HyperApp to jest taki tyci rig, gdzie React jest tym oryginalnym rigiem. To jest fajne, bardzo ciekawe. Natomiast jak się zacząłem tym interesować, dopadła mnie klątwa JavaScriptu, czyli to, co znamy pod hasłem nowy dzień, nowy framework. Ja już tak wskoczyłem do tego hype trainu, HyperAppa, że tak powiem, do tego hype pociągu i już zacząłem się cieszyć, a tu nagle taki issue na GitHubie, tak? Wychodzi druga wersja, szykujcie się. No i ona tak wychodzi już prawie od roku, <laughs> ale już coś tam jest. Jest alfa 10 obecnie dostępna. O tyle ona jest teraz trudna, że to jest 476 linii kodu zamiast 403 i to jest o wiele cięższe, żeby sobie przyswoić, co tam się dzieje, ale no oczywiście i tak da się to zrobić. To jest fajne, to jest piękne, naprawdę można przysiąść w jeden wieczór, przeczytać cały kod od deski do deski i po prostu zrozumieć, że co i z czego wynika. No dobra.
Jest to trochę trudniejsze w tej drugiej wersji, ale dalej da się zrobić. Co się zmieniło w tej drugiej wersji, albo co będzie dopiero zmienione, bo na razie oficjalna wciąż jest wersja 1.2.9, jeżeli dobrze liczę. Actions API. Akcje się zmieniły. Teraz nie będzie globalnych akcji. Każda akcja teraz będzie definiowana przy komponentach na przykład. Przykładowo zmieniło się też ich API w ogóle. Rekomendacja jest taka, żeby je nazywać z dużej litery, ale to jest poboczny temat. Akcje teraz dostają trzy argumenty. Najpierw dostaje stan, po drugie dostaje jakieś właśnie pola, jakieś argumenty i po trzecie ewentualnie event, który tę akcję wywołał. A zwraca ta akcja nowy stan, z tym, że my już sami musimy ten stan merge'ować z tym aktualnym. HyperApp w wersji drugiej nie merge'uje nam stanu. Trzeba globalnie zawsze zwracać globalny stan, czyli jak chcę to sobie zmerge'ować, biorę aktualny i dokładam do niego jakieś tam kolejne rzeczy. OnClick już teraz zaczyna być pisany z dużej litery, żeby to oddzielić od takich tradycyjnych jakby eventów DOM, dlatego że zobaczcie, jak wygląda wywołanie tej funkcji, tej akcji. To nie jest wywołanie, my tylko deklarujemy. HyperApp 2 jest 100% deklaratywny. My nie mówimy, kiedy funkcja jest wywoływana, tylko mówimy, jaka funkcja ma być wywołana. HyperApp to wywoła. Wywoła, weźmie ten ints by, te referencje i sam sobie przekaże odpowiedni argument. Także zmiana dosyć duża, ale ona pozwoli na modularyzację taką bardzo fajną tych akcji i domykanie różnych komponentów jakby bardziej bounded context, tak bardziej atomowo. Co więcej, nie będzie już tych funkcji, które mają efekty jakieś uboczne, side effecty. Jest po prostu dostarczona albo ta biblioteka HyperApp FX, albo będzie jakaś jeszcze dodatkowa. Można na upartego napisać własne efekty, ale raczej chodzi o to, żeby używać tych predefiniowanych i one będą nam służyć oczywiście do ogarniania routingu, tych wszystkich asynchronicznych rzeczy, jak opóźnianie oraz HTTP. Dalej globalne eventy przeglądarki będą ogarnięte przy pomocy Subscriptions API. Coś więcej, to jeszcze budowany zostanie taki lazy component, trochę inaczej niż w pierwszej wersji. Jeżeli chcemy zrenderować, przerenderowywać nasz komponent tylko na konkretną rzecz, robimy to w ten sposób. Lazy to jest dostarczony przez HyperAppa komponent, potem w render argumencie tego lazy pokazujemy, który komponent chcemy renderować i na zmianę jakiego pola. To jest już dostarczone przez framework. I dodatkowo już tam stwierdzili, że trzeba po bożemu, że tak powiem, te DevToolsy zrobić, także one już będą bardziej wspierane natywnie, jakby wprost w HyperAppie. I przykład z tego V2, co tam, że to jest alfa 10, ja już sobie jej użyłem. Mamy naszą główną akcję, którą sobie definiuję na górze. Dla danego stanu zwracam nowy stan. Tak naprawdę akcje nie zwracają jednej rzeczy, ale mogą zwrócić dwie, czyli tablicę stanu, gdzie pierwszym elementem będzie stan, albo po prostu zwracam stan, albo tablicę, gdzie na początku mam stan. I po drugie właśnie ten side effect, który chcę wywołać. Ja sobie wywołuję strzał do HTTP. I każdy ten efekt ma swoje jakieś parametry. I taki efekt jak HTTP pobiera URLa, pobiera informację o tym, jaki response przyjdzie. U mnie to będzie JSON. I jaką akcję ma następną zawołać w przypadku sukcesu i jaką w przypadku porażki. Czyli te akcje mam zdefiniowane na górze, one są już prostsze, bo tutaj dla errora po prostu biorę stan, zwracam nowy stan zmerdżowany ze starym, czyli nie udało się, daję w message. A w przypadku nowego ja dostaję wprost tego responsa, który będzie jakby po odpaleniu funkcji JSON na responsie, więc ja sobie go tutaj destrukturyzuję, żeby wyciągnąć od razu wiadomość i tę wiadomość przekazuję dalej. A jak wygląda teraz to API odpalające? API odpalające wygląda tak, że teraz już jest obiekt, czyli kolejność tutaj nie ma znaczenia. Definiuję sobie container, to jest mój element jakiś DOM. Subskrybuję się, czyli ten subscriptions API na console loga, żeby wszystko tam szło. Stan początkowy, czyli jakiś tam wiadomość, jakiś tam URL oraz ten widok podstawowy, który dostaje oczywiście stan i zwraca u mnie akurat zwykły element typu small. I na dole to mamy, czyli jak teraz kliknę, powinienem dostać kawał o Chucku Norrisie z kategorii nerdy. Chuck Norris can access private methods. Nie obiecywałem, że kawał będzie śmieszny, więc to tutaj to API nam dostarczyło. Też średnio. No dobra, Chuck Norris keyboard has the any key. To by było na tyle, jeśli chodzi o wprowadzenie do HyperAppa. Więc teraz, jeżeli jak macie jakąś okazję z kimś pogadać, ktoś wam powie, a w tym frontendzie to są tylko trzy dobre rozwiązania, możecie powiedzieć, a słyszałeś o HyperAppie? I wtedy, nawiązując do początku prezentacji, taka powinna być reakcja tego delikwenta. Cała prezentacja, jeszcze raz link, mat3 github.io /talks /h /WarsawJS HTML. Jak kogoś interesują trendy w JavaScriptie, to też je jakoś tam zebrałem w PDF-a, można sobie wejść, podać maila i wtedy się dostaje PDF-a. I dzięki za to wszystko. To tyle.